Cześć, w dzisiejszym tłumaczeniu trochę inaczej niż zwykle, ponieważ dzisiaj przetłumaczymy sobie cały tekst. Cały tekst napisany w czasie przeszłym Imperfekt, też możemy powiedzieć preteritum. I jest to kawałek bajki, którą pewnie za... Jest to kawałek bajki, którą pew-, zapewne każdy z Was zna, Alice im Wunderland, czyli Alicja w Krainie Czarów. Tłumacząc ten tekst zdanie po zdaniu, będziemy sobie również mówić o tym, jaki jest bezokolicznik. Gdy będziemy tłumaczyć nasz tekst zdanie po zdaniu, będziemy z tych zdań wyciągać czasowniki, mówić sobie, jak brzmi bezokolicznik tego czasownika, a także jaka jest forma w czasie przeszłym Imperfekt oraz w czasie przeszłym Perfekt, czyli po prostu Partizip zwei. To zaczynamy. Alisa hockte im Gras und langweilte sich. Oczywiście po przeczytaniu każdego zdania przeze mnie koniecznie próbujcie sami tłumaczyć. Myślę, że tutaj takim kluczowym słowem jest czasownik hocken. Czasownik hocken w czasie przeszłych, w czasach przeszłych hockte, gehockt oznacza siedzieć w kucki, po prostu kucać. Czyli Alisa hockte im Gras und langweilte sich. Alicja siedziała, kucała w trawie i nudziła się. Sich langweilen, nudzić się, sich langweilte und sich gelangweilt. Partizip zwei. Neben ihr saß die große Schwester und las. Ähm, neben ihr. Neben ihr, czyli obok niej. Neben, yy, obok. Mamy tutaj, zadajemy pytanie, gdzie obok niej. Jeżeli zadajemy pytanie, gdzie jest to bezruch, to oczywiście użyjemy celownika po przyimku neben. Stąd pojawiło się ihr, zaimek osobowy jej, ihr. Neben ihr saß die große Schwester und las. Saß pochodzi od czasownika sitzen, sitzen, saß, gesessen, czyli siedzieć, siedziała. Obok niej siedziała duża siostra yy, und las. Las od lesen, lesen, las, gelesen, czyli czytała. Alisa schaute in das Buch und sagte, was für ein langweiliges Buch. Kein einziges Bild ist darin.
Um, Alisa schaute in das Buch. Schaute od czasownika schauen to spoglądać, zerkać, patrzeć. Schauen, schaute, geschaut. Alisa schaute in das Buch und sagte. Sagte oczywiście od czasownika sagen, sagen, sagte, gesagt, czyli mówić. Czyli Alicja spojrzała w książkę e, i powiedziała: Was für ein langweiliges Buch. Was für, jeżeli mamy właśnie pytanie was für ein, was für ein, oczywiście wszystko jest zależne od tego, jaki rodzajnik ma dany rzeczownik, to wtedy właśnie tłumaczymy to jako co za dziwne, co za nudna rzecz, sprawa. I tutaj właśnie mamy użyty ten pytajnik, czyli was für ein langweiliges Buch, czyli co za nudna książka. Kein einziges Bild ist darin, czyli nie ma tam ani jednego obrazka w środku. Darin, czyli w środku, w niej, w tej książce. Die Schwester lachte. Ich finde das Buch spannend, aber du bist noch zu klein dafür. Die Schwester lachte, czasownik lachen w języku niemieckim nie jest czasownikiem zwrotnym, w przeciwieństwie do języka polskiego, gdzie czasownik właśnie lachen tłumaczymy jako śmiać się, czyli siostra zaśmiała się yy, i powiedziała: Ich finde das Buch spannend, czyli ja uważam, ja sądzę, ja uważam książkę za wciągającą, interesującą, czy też ciekawą. E, te wszystkie znaczenia może właśnie mieć słówko spannend. Aber du bist noch zu klein dafür. Ale ty jesteś jeszcze za mała dla niej, na nią, na tą książkę. Znowu dodajemy da plus przyimek i w ten sposób właśnie to tłumaczymy jako na to, na nią. Na przykład możemy powiedzieć sobie zdanie: Ich antworte darauf, ja odpowiadam na to. Ich träume davon, ja marzę o tym. Czyli nie mówimy, nie powtarzamy już tego rzeczownika, o czym marzę, na co odpowiadam, tylko po prostu mówimy na to, o tym. I tutaj właśnie w tym przypadku jest podobna sytuacja, czyli dafür, czyli na to, na tą książkę jesteś jeszcze za mała. A pamiętamy oczywiście, że jeżeli przyimek zu znajduje się przed przymiotnikiem, to tłumaczymy ten przyimek jako za. Ich soll zu klein sein? Widersprach Alisa empört. Ich soll zu klein sein, czyli ja mam być za mała?
Właśnie czasownik sollen, czasownik mm, modalny sollen, tłumaczymy jako powinno się, powinno się coś robić, ale również tłumaczymy to jako mam, na przykład ja mam więcej jeść, w tym znaczeniu, że ja powinnam więcej jeść. Ich soll mehr essen. Ja powinnam pi- więcej pić. Ich soll mehr trinken. Hmm, czyli jako ja mam, że ja coś mam robić, ja coś powinnam robić. Wtedy użyjemy właśnie tego czasownika modalnego sollen, oczywiście odmienianego przez, mm, odpowiednio przez osobę. I tutaj mamy ich soll zu klein sein? Ja mam być za mała? E, widersprach Alisa empört. Widersprach od czasownika widersprechen, czyli sprzeciwiać się, zaprzeczyć, również jest tłumaczony. Widersprechen, widersprach, widersprochen, e, jako sprzeciwiła się Alicja oburzona. Empört oznacza oburzony. Ich bin acht Jahre alt und ich kann schon lesen. Czyli po prostu ja mam osiem lat i już potrafię czytać. Tutaj widzimy, że können oczywiście ma znaczenie potrafić, a nie jako móc, tylko ja już potrafię czytać. Die große Schwester schwieg. Schwieg pochodzi od czasownika schweigen, schweigen, schwieg, geschwiegen i oznacza milczeć, czyli mm, starsza siostra, duża siostra milczała. Sie wollten nicht mehr gestört werden. E, tutaj mamy zdanie w stronie biernej, w czasie przeszłym w stronie biernej, jeszcze z czasownikiem modalnym. E, stören oznacza przeszkadzać, czyli sie wollte nicht mehr gestört werden, czyli ona nie chciała, by jej więcej przeszkadzano. Alisa gähnte und ließ sich müde ins Gras fallen. Gähnte mm, pochodzi od czasownika gähnen, czyli ziewać. Gähnen, gähnte, gegähnt. Um, ließ sich fallen, czyli po prostu upadła w trawę, położyła się w trawę, e, czyli Alisa gähnte, Alicja ziewnęła i upadła, położyła się zmęczona w trawę. Tłumaczenie całych tekstów daje nam możliwość zrozumienia wielu rzeczy po prostu z kontekstu. A gdy tłumaczymy jeszcze sobie takie teksty, to bardzo szybko zapamiętujemy nowe czasowniki, nowe słowa e, i zapamiętujemy je właśnie e, z tym kontekstem, w którym e, poznaliśmy te słówka. Więc koniecznie powtórzcie sobie i zapiszcie sobie dzisiejsze nowe czasowniki. Oczywiście zanotujcie wszystkie ich formy w czasach przeszłych, by na pewno nie sprawiały Wam problemu podczas ich użycia. Do zobaczenia w kolejnym tłumaczeniu już za tydzień.